Skrzyżowanie Targowej z Aleją Piłsudskiego. Od kwietnia ubiegłego roku nic się tu nie zmieniło. Windy są trzy, ale niesprawne.
Nie łatwiej byłoby windą?
Zdecydowanie. Nie jestem z Łodzi, ale no, musicie jeszcze trochę popracować nad infrastrukturą.
Są też propozycje prostszych i tańszych rozwiązań.
Wystarczy założyć tutaj ceownik stalowy, tak? Wtedy można ten rower po prostu, schodząc po schodach, wciągnąć go na górę.
Ale osoby starsze, które poruszają się z pomocą chodzika, w ten sposób schodów nie pokonają.
Żałosne, wie pan, bo niejednokrotnie chcę skorzystać z, z usług szpitala, że tak powiem, wam i to jest po prostu, jak ja mam teraz wejść?
Niestety zostały tylko schody.
No to chyba wam nie wniesie, bo ja nie wejdę na schody.
Pomogliśmy, więc choć droga była długa, wejść się udało.
Czy to dla pani duże uniedogodnienie?
Akurat tak, bo mam stopę trochę niewładną. Tu się, to się zgadza.
Ta winda nie działa od ponad roku.
Aha, fajnie. Skrzydła sobie przyprawimy.
Nieczynna jest dzisiaj znów winda. Ta, co się od tramwaju wychodzi. Nieczynna, jedna i druga. I musiałam iść na pieszo po schodach.
Windę przy szpitalu imienia Wojskowej Akademii Medycznej uszkodzili w grudniu strażacy. Musieli uwolnić uwięzionego w niej mężczyznę. Dźwig przy dworcu Łódź Kaliska runął z wielkim hukiem. Rzecznik Zarządu Dróg i Transportu w kwietniu zeszłego roku obiecywał.
Uszkodzeń jest dość dużo, one się powtarzają w podobnych lokalizacjach, dlatego też podejmujemy dodatkowe działania, aby tutaj ze Strażą Miejską zamontować monitoring, co mamy nadzieję, że poprawi bezpieczeństwo.
Obiecywał i w lipcu.
Postaramy się, aby jak najszybciej te windy zostały przywrócone, jednak no, te uszkodzenia są bardzo duże i wymagają też zamówienia części, które już też poczyniliśmy.
Dziś obiecywał też jego następca.
Obecnie jesteśmy na etapie prac konserwacyjnych, zamawiania części i wkrótce przystąpimy do prac naprawczych i konserwacyjnych, tak jak wspomniałem, na całej trasie W Z.
Wkrótce jedna z wind przy Targowej ma zostać wymieniona. Jedna. A co z dwoma pozostałymi?
Jesteśmy na etapie szacowania kosztów i przygotowywania kosztorysów, tak aby w przyszłym roku, myślę, że w pierwszej połowie przystąpić do wymiany tych urządzeń.
A póki co Zarząd Dróg i Transportu zachęca do korzystania z wind przy przejściach podziemnych na Widzewie. Tam dźwigi działają, a jak przestaną, to jest jeszcze kładka dla pieszych. Marcin Floriański, Łódzkie Wiadomości Dnia.